W poniedziałek poznaliśmy stypendystów artystycznych Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego. W tym roku marszałek Olgierd Geblewicz oraz wicemarszałek Wojciech Drożdż uhonorowali Łukasza Górewicza, Lilianę Kostrzewę oraz Sabinę Wacławczyk.
Pomorze Zachodnie to jest naprawdę miejsce, gdzie są bardzo aktywni, kreatywni ludzie z fantastyczną wyobraźnią. Bardzo nam na tym zależy, żeby, żeby w końcu wykorzystać też taki potencjał, potencjał tego miejsca, bo wydaje się, że to jest z jednej strony miejsce, które jest daleko położone od Warszawy, a co za tym idzie, w Polsce wszystko się centralizuje, ale sztuka bardzo mocno. Co za tym idzie, wychodzi czasami na to, że, że takie odległe miejsca jak Szczecin, ten potencjał gdzieś z perspektywy warszawskiej zanika.
Stypendia Marszałka Województwa Zachodniopomorskiego dla osób zajmujących się profesjonalnie twórczością artystyczną przyznawane są od dwa tysiące szóstego roku. Co roku trójka utalentowanych artystów otrzymuje dwanaście tysięcy złotych na realizację zadań twórczych.
Wczoraj wręczaliśmy Zachodniopomorskie Noble, czyli można powiedzieć nagrody uznania za kreatywność w zakresie nauki. Podczas wczorajszej uroczystości wszyscy podkreślali, że niezwykle istotne dla dobrobytu regionu, dla zrównoważonego rozwoju jest posiadanie w tym regionie nauki na odpowiednio wysokim poziomie. I ja bym dodał zgodnie z, dzi- z dzisiejszą uroczystością, że oprócz nauki niezwykle istotne jest też pomnażanie i rozwój kultury, tej wysokiej kultury, a dzięki naszym stypendystom myślę, że potencjał naszego regionu ogólny i społeczny, i gospodarczy będzie wzrastać.
Stypendia przyznawane są osobom zajmującym się profesjonalnie twórczością artystyczną i muszą zostać przeznaczone na określony projekt, z którego artyści powinni się wywiązać.
Za każdym razem dotychczasowo jest to współpraca o tyleż owocna, że ona nie kończy się tylko na projekcie, który powstaje w wyniku, w wyniku no, tego stypendium, bo to stypendium nie jest takie darmowe. <laughs> Ono oznacza, że każdy z artystów zobowiązuje się do tego, że zrobi bądź jedno, bądź czasami kilka wydarzeń artystycznych, nie wiem, wyda płytę, czyli dokona pewnego aktu kreacji, a później, który my później promujemy nasze województwo, województwo zachodniopomorskie.
Łukasz Górewicz nagra, wyda oraz wypromuje autorski materiał na skrzypce solo. Liliana Kostrzewa wyda i wypromuje debiutancką płytę, a Sabina Wacławczyk wykreuje cykl pod tytułem Od do, składający się z trzech instalacji przestrzennych.
Mój projekt tak naprawdę już rósł razem ze mną bodajże od siódmego roku życia, kiedy stawiałam swoje pierwsze kroki na fortepianie. I teraz no jest taki etap jakby spijania tej śmietanki, <laughs> którą się wypracowało latami w szkołach muzycznych. Mianowicie jest to Promocja mojej pierwszej płyty, The First Entrance to the Garden, którą nagrałam ze wspaniałą sekcją rytmiczną z naszego Szczecina.
Będzie to zamierzenie twórcze dla mnie niezwykłe, ponieważ pozwoli mi połączyć parę nurtów, którymi się zajmuję. Będę mogła zrobić i obiekty malarskie, będę mogła je potem wykorzystywać w działaniach site-specific w Off Marinie Przestrzeni Kultury, niesamowitym miejscu, do którego pragnę Państwa zaprosić. Będę też mogła współpracować z młodymi, dynamicznymi aktorami. To wszystko będzie się nazywało Od do.
Po wakacjach członkowie zarządu województwa postarają się stworzyć platformę dla wszystkich dotychczasowych stypendystów, tak aby pokazać ich dorobek w jednym miejscu.